Cześć, witam Was serdecznie w następnym filmiku na mojej stacji z cyklu prezentacje. Chciałbym Wam pochwalić się następnym zakupem dokonanym w związku z trakcją parową. Jest to wagon osobowy trzeciej epoki, drugiej klasy, seria B firmy Piko, wydany z serii Nostalgia o numerze 53198. Jest to wagon typu boczniak, tak jak już powiedziałem, drugiej klasy. Ładnie będziecie ze mną brali udział w rozpakowaniu, pokazaniu tego wagonu. Trochę części dodatkowych do zamontowania. Widzę jakiś zbiornik powietrza, barierki, bodajże tradycyjne opakowanie Piko. O, nawet faktycznie jest to dziewicze rozpakowanie tego wagonu, bo jeszcze folia nie przecięta. Więc tego scenerię trochę przesuniemy. Tak ten wagon się prezentuje w opakowaniu. Opakowanie na bok przesuniemy. Także, tak jak wspominałem wcześniej, jest to wagon typu boczniak, czyli wejście do wagonu następowało bezpośrednio, znaczy wejście do przedziału następowało bezpośrednio z zewnątrz. Do każdego przedziału prowadziły osobne drzwi. Tu mamy 4 pary drzwi, pomost.
Tutaj złapiemy ostrość. Tu podejrzewam, że jakieś elementy będą do dołożenia. Druga strona. Tu jako taki pomost jest, ale przejścia między wagonami, jak widzicie, nie ma. Tak ten prezentuje się od spodu. Tu jakieś miejsca są, podejrzewam, na ten zbiornik właśnie i coś dodatkowego jeszcze do zamontowania. Tak ten wagon prezentuje się na torach. Może damy delikatnie bliżej. Bo widać, jak w perony się wkomponował. Przepraszam, że palcem posuwam. I całej okazałości. Tak dla przypomnienia. Jeszcze raz wagon Piko serii Nostalgia o numerze 53198, boczniak trzeciej epoki, drugiej klasy.